Dzisiaj Skoda Fabia. Będziemy wymieniać zamek, drzwi kierowcy. Nie chce się ani zamknąć, ani otworzyć z pilota. Teraz zamykam. Są zamknięte. Otwieram. Otwierają się, a drzwi kierowcy, jak widać, nawet się nie chce zaryglować. Także najprawdopodobniej zamek do wymiany. Sprawdzałem już tutaj przelotkę. Także tam wszystko ok. Także demontujemy tapicerkę. Dobra, najpierw demontujemy to. Ja to podważam sobie, tu włożyłem i do góry wyciągamy. Odpinamy kostkę i dopiero po odczepieniu tego to wysuwamy do przodu. Tu się zazębia do tyłu. Tu mamy dostęp do trzech śrub. O, jedna, druga, trzecia. Ściągamy w tym miejscu zaślepkę. Tą o. I tu na dole są raz, dwa, trzy śrubki. I ciągniemy cały boczek. Powinno nam to wyjść. Zobaczcie, tutaj zdjąłem. W tym miejscu jest ostatnia śrubeczka, z dołu już odkręciłem. I teraz odkręcę tylko tą. I demontuję boczek. Boczek zdjęty. Tu trzeba pamiętać, że pod tymi gąbeczkami są kostki od alarmu, od diody. Odpiąć tylko tutaj linkę od klamki. Bardzo prosto się ją tutaj wsuwa tylko i wkłada. Teraz na boczek. No i trzeba roznitować całą blachę, czyli rozwiercać wszystkie tutaj dookoła nity. Tu dookoła. I później przejdziemy do wyciągnięcia wkładki zamka. Tu trzeba będzie odkręcić śrubeczkę, ale to dopiero po zdjęciu blachy. Można sobie już też ściągnąć całe okablowanie, wypiąć wtyczki wszystkie. I trzeba też będzie otworzyć tutaj zaślepki, opuścić delikatnie szybę i odkręcić mocowanie szyby. Z tego względu, że prowadnice są przynitowane w tym miejscu na nity do tej blachy. Dobra, wszystkie nity roznitowane. I teraz ja sobie odkręciłem silnik, bo też tak można odkręcić sobie silnik, żeby był mniejszy opór i wtedy szyba w dół. Najlepiej jest szybę odkręcić dopiero po rozwierceniu wszystkich nitów, z tego względu, że jak opuścimy, a będziemy przykładowo wiercić i nam wpadnie wiertarka, to żeby nam nie uderzyło w szybę, nie stukło szybę, dlatego szybę najlepiej opuścić na samym końcu po roznitowaniu wszystkiego, tak jak teraz. Opuszczam ją. O.
Opuszczę ją na dół do tego miejsca, odkręcę śrubę, wyciągnę szybę do góry i ona jest na takiej jeszcze uszczelce, także troszkę się będzie kleić, powyciągać trzeba wszystkie te przelotki, tutaj, tutaj i tutaj. Tu jest trochę krótka, także tu trzeba troszkę będzie uważać, tutaj tak samo i wyciągamy wszystko. Wkładka wyciąga się tak, że tak, odkręcamy tutaj śrubeczkę Torx 25 i tu na dole odkręcamy. Ja sobie delikatnie pociągnąłem klameczkę. Jak odkręcałem, włożyłem klucz we wkładkę, przekręciłem i wyciągnąłem za, czasami może być, pociągnąłem za całość. Czasami może być tak, że po prostu siedzi się zaśniedziało i tak dalej, trochę będzie ciężko wychodzić. I tu rozkręcamy i wyciągamy tylko po to, żeby wyciągnąć ten mały właśnie cypelek stąd. To jest linka od klamki. Zdejmiemy to, odkręcamy te dwie śrubki i wtedy już nam powinno wszystko zlecieć ładnie. Zamek wyjęty. Tutaj możecie sobie przesmarować też te linki, bo jest trochę zabawy, a zawsze to troszkę przedłuży życie tym linkom. No i też trzeba pamiętać o wyciągnięciu tych pinów, tych nitów, z tego względu, że gdzieś to będzie później przy trzaskaniu dyndać cały czas, strzelać, także dobrze jest to wyciągnąć od razu. Dobra, nowy zamek założony na tej plastikowej osłonie. Oryginalnej przełożone wszystkie cięgna, linki i tak dalej. I teraz trzeba będzie tylko jeszcze przełożyć przewody, włożyć tu z powrotem w otwór, podpiąć pod zamek i składam to tak jak fabryka. Ok, tutaj blacha poskładana. O, nity tak musiałem, w połowie mi je zrywało, musiałem je podszlifować trochę flexem. Troszkę wystają, ale to akurat nic nie przeszkadza. Szyba też zamontowana, silnik. I teraz przechodzimy na tą stronę. I tu musimy wyciągnąć ten dzyndzelek, co wchodzi tutaj. Jak to włożymy, to wtedy wkładamy całą kostkę. Tutaj jest takie ząbki. Jak się wkręca tą śrubę, to ona przesuwa tak jakby, o tak o, przesuwa i się zazębia tymi ząbkami, które są, nie wiem, czy tu będzie złapie ostrość, ale widać coś. Zaraz ja to składam i będzie gotowe. O, linkę widać założona. Ona zawsze ją tam, ja takim haczykiem ją po prostu biorę i zakładam. Tam wkładam i wkładam tam i wyciągam. Ona jest akurat tak na prost mniej więcej. Tutaj teraz bardzo dobrze wszystko widać. Teraz lekko klamkę odciągamy i wkładamy wkładkę. Z kluczykiem najlepiej, żeby tam móc. Tu jest na prost ustawione, zawsze tak mniej więcej. Tak samo wkładkę trzeba ustawić sobie o, w takiej pozycji. Wkładamy i przekręcamy. Wkładka włożona. No i teraz tutaj skręcamy zabezpieczenie.
Żeby nam się obkręciło. Dobra, zmienić trzeba było wkręta, za dużego wziąłem. O, i słychać, jak klikło ładnie. Teraz po kliknięciu tu na górze jeszcze jedna czarna śruba zabezpieczająca chyba. Nie wiem, ja wykręciłem dwie, nie wiem, czy to trzeba, czy nie trzeba było. O, teraz już nam wkładka nie wyjdzie. Jest ok już teraz. Klamka działa, jest założone. Teraz składamy boczek. Tutaj oczywiście śruby dokręcone już. Składamy boczek. Podłączamy linkę. Podłączamy wszystkie przewody. Ok, wszystko poskładane, jak widać, tak jak fabryka. Nowe klipsy oczywiście, bo tu się łamią. Stare, oryginalne. I teraz najważniejsza rzecz, jaką po montażu, nigdy nie zamykajcie od razu drzwi. Tylko weźcie sobie, zróbcie tak. Zamknijcie i dopiero teraz sprawdzajcie. Widzicie? Chodzi. Wcześniej tego nie było, teraz już działa wszystko. A to dlatego się tak robi, żeby nie było tak, że zatrzaśniecie, a okaże się, że gdzieś linka wam spadła, czy coś nie podłączyliście i będzie tak, że nie będziecie mogli dostać się do drzwi. Teraz klamka, cyk, otworzyło się. Jest wszystko ok. Jeszcze test. Jeden. Zamknięte, dioda miga. Do góry wyszedł. Otwiera się. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, dajcie lajka, komentarz.